Poniedziałek, 17 lutego, godzina 21, Misiek wieczorową porą, Misiek News. Kochani, ci, co są ze mną od samego początku, wiedzą lepiej i nie są zdziwieni tymi sondażami, które ja dzisiaj z wami będę omawiał. Tak, należycie do ekskluzywnego grona, które nie tylko codziennie jest w stanie poznawać te sondaże, które spływają, ale jeszcze razem je analizujemy i dzięki temu nie są dla nas niespodzianką. Porozmawiamy dzisiaj także oczywiście o tym, dlaczego Polska nie wyśle swoich wojsk do Ukrainy, ale także porozmawiamy o tym, jak bardzo ta sytuacja jest skomplikowana. Natomiast sondaże, bo one dzisiaj budują wielkie napięcie przed wyborami prezydenckimi, powodują, że naprawdę jest o czym rozmawiać, jest się czym emocjonować. A my, kochani, w ten weekend przekroczyliśmy 50 tysięcy subskrybentów. Bardzo, bardzo za to dziękuję. Nieoczekiwanie poszło jak po prostu z lawiną i bardzo, bardzo dziękuję. Proszę o lajki, proszę o subskrybowanie mojego kanału i już za chwilę gadamy o tym, czy Mentzen jest filerem PiSu. Witam bardzo serdecznie, proszę o lajki i proszę o subskrybowanie mojego kanału. Kochani, dla tych, którzy oglądają mnie codziennie, nie będzie wielkim szokiem to, co dzisiaj przynosi sondaż dla Opinii 24. To sondaż, który jest na zlecenie RMF-u, przynosi teoretycznie informacje, które pokazują Rafał Trzaskowski na 30% w pierwszej turze. Uwaga, Karol Nawrocki tylko na 21%. Wkraczamy w kolejny miesiąc kampanii wyborczej, a Karol Nawrocki ma 21% w pierwszej turze. Natomiast Mentzen ma już 16%. I pamiętacie Państwo, dlatego mówię, że ci, którzy oglądają kanał mój Michał Kamiński oficjalny, są do przodu. Nie tylko dlatego, że bardzo często mam tutaj inne i prawdziwe informacje dotyczące polskiej polityki, ale także dlatego, że przygotowujemy się na to, co następuje. Pamiętacie, przygotowywaliśmy się na to już od jesieni, że będzie wahnięcie w sondażach, że Rafałowi spadnie. Dzisiaj widać wyraźnie, że to jest o 9% mniej niż było w grudniu tamtego roku, ale my byliśmy na to przygotowani, bo ja Państwa uprzedzałem, że tak się stanie i mówiłem też, że to będzie nieprzyjemne, ale nie będzie tragedią. I całkiem niedawno, w zeszłym tygodniu, zacząłem się tutaj z Państwem zastanawiać, czy przypadkiem ewidentnie słaba, ewidentnie kulejąca kampania Nawrockiego nie jest zaproszeniem do tego, by zaczął rosnąć w siłę kandydat trzeci. Ale zazwyczaj spodziewaliśmy się tego, że ten trzeci kandydat będzie kandydatem z centrum, z lewej strony.
Dominacja PiSu po prawej stronie sceny politycznej wydawała się tak mocna, że trudno było przy zdrowych zmysłach sądzić, że ktoś może PiSowi zaszkodzić. Ale proszę Państwa, Nawrocki na dzisiaj, i jest to dla mnie naprawdę szokiem, prowadzi słabą kampanię. Nie wyszedł z tego kryzysu, nie przedstawia żadnych ciekawych propozycji. Jeździ po kraju, ale to wszystko jest jakieś takie bez... Chyba czujecie, o czym ja mówię. To wszystko nie budzi jakiegoś... Nie ma tej atmosfery zwycięstwa, nie ma tej atmosfery, która przez pewien czas wydawała się, że w PiSie się obudziła po zwycięstwie Trumpa, że oni jakby zyskali wiatr w żagle. Teraz chyba te aresztowania, chyba te kłopoty prawne, które mają, powodują, że oni są jakoś, mam wrażenie, że nie są w stanie odnaleźć właściwego rytmu tej kampanii. I na to wchodzi konsekwentnie. Konsekwentnie Mentzen. Pamiętacie, mówiłem w zeszłym tygodniu, że może nastąpić taki fenomen, który po naszej stronie nastąpił w roku 20, kiedy była słaba kandydatura po stronie Platformy, pani marszałek wtedy, rośli w siłę inni kandydaci. Nie Platforma, tylko inni kandydaci. I dzisiaj, kochani, Mentzen jest już na 16%, a Nawrocki tylko na 21%. I teraz zastanówcie się, co będzie, jeżeli za chwilę Konfederacja i sam Mentzen zacznie przekonywać wyborców prawicowych, że ponieważ Nawrocki jest słabym kandydatem i być może nie ma szans, bo to też pokazują sondaże, wygrać z Rafałem Trzaskowskim w drugiej turze, to być może dla części prawicowych wyborców to właśnie Mentzen będzie lepszą alternatywą dla Trzaskowskiego niż słaby Nawrocki. I to jest, kochani, potwornie duże niebezpieczeństwo dla Prawa i Sprawiedliwości, bo istota siły także przywództwa Jarosława Kaczyńskiego polega na tym, mówię to bez ironii, że ona jest bezalternatywna. Że jak masz w Polsce konserwatywne przekonania, a niestety nie jesteś na tyle elastyczny jak Polskie Stronnictwo Ludowe i jak my, którzy rządzimy w Polsce z lewicą, z liberałami, mając świadomość, że istnieją między nami różnice, ale mając również świadomość tego, że podstawową różnicą, która dzieli polską scenę polityczną, nie jest stosunek do prawicowych wartości, tylko stosunek do wolności, do demokracji i do naszego miejsca w świecie zachodnim. Dzisiaj to nabiera szczególnego znaczenia, o czym sobie powiemy w następnym jeszcze dzisiaj tutaj wejściu. Ale To jest powodem, dla którego się dzielimy. Więc my, konserwatyści, możemy być po stronie dzisiaj lewicy i liberałów, ponieważ spór, który się w Polsce toczy, jest ważniejszy niż spór ideologiczny. Ale dla dużej części polskich wyborców prawicowych tak nie jest. Dla nich najważniejszym sporem jest spór między umownym obozem, który uosabia Rafał Trzaskowski, a całą resztą. I dla takich wyborców słaba kandydatura Nawrockiego jest po prostu zaproszeniem do tego, żeby szukać kogoś innego, kto do tych wyborców przemówi. I coraz bardziej wydaje się, że ten klucz do tego elektoratu na tle słabego PiSu posiada Mentzen. A jak dodamy jeszcze do tego rzecz, która będzie docierała do bardzo wielu wyborców prawicowych w Polsce, że nad drugą turą wyborów w naszym kraju w czerwcu tego roku zawiśnie potężne pytanie dotyczące odpowiedzialności karnej, prawnej za 8 lat czasu grabieży, za 8 lat tak zwanej dobrej zmiany. Będą konkretni ludzie, których los będzie na szali w drugiej turze wyborów, na czele z liderem partii Jarosławem Kaczyńskim. Bo prawie na pewno wszystko na to wskazuje, on może mieć postawione zarzuty. Tak więc będzie jasne. Ja o tym powtarzałem i będę o tym mówił. Wybór, który będziemy dokonywali w drugiej turze wyborów, będzie między innymi wyborem tego, który albo ułaskawi, w tym Jarosława Kaczyńskiego, albo go na pewno nie ułaskawi. I teraz to jest w oczywisty sposób bardzo niewygodny spór dla Nawrockiego, ponieważ większość Polaków nie traktuje dzisiaj tego, co dotyczy Jarosława Kaczyńskiego i co dotyczy Ziobry, jako prześladowań politycznych. Tak uważa tylko wąski, istotny, ale mniejszościowy elektorat Prawa i Sprawiedliwości. Dla całej reszty to dobre, to akt dziejowej sprawiedliwości, że ci goście są wreszcie rozliczani. I teraz sytuacja, w której jeden z kandydatów na prezydenta prawie na pewno tych ludzi powypuszcza z więzień albo w ogóle nie pozwoli być osądzanym, jest rzeczą, która będzie kolejnym potężnym atutem dla Mentzena. Bo jest jasne, że on tych ludzi z więzień nie wypuści, tym bardziej, że Prawo i Sprawiedliwość nic dobrego Konfederacji samemu Mentzenowi do tej pory nie zrobiło. A ja was proszę o lajki i proszę o subskrybowanie mojego kanału.
Nie będzie polskich wojsk w Ukrainie. Nie będzie polskich wojsk w Ukrainie i wbrew temu, co najrozmaitsi ludzie z lewa, z prawa i z zagranicy przede wszystkim usiłowali nam wrzucać, na to nie ma woli politycznej. Nie ma ani obecnego rządu, co wyraźnie dzisiaj powiedział wicepremier i minister obrony Władysław Kosiniak-Kamysz. Nie będzie polskich żołnierzy w Ukrainie. To samo powiedział później w Paryżu na moim zdaniem niezbyt udanym szczycie, ale to nie z naszej winy, w Paryżu pan premier Donald Tusk. Nie będzie polskich żołnierzy na Ukrainie. I to chciałbym, żebyście wiedzieli. Nikt nie da w Polsce wpuścić nas w kolejny konflikt zbrojny. Polacy nie mogą dzisiaj umierać na żadnej wojnie. Polska nie może być narażona na to, by na nas spadały rakiety i by nasi chłopcy i nasze dziewczęta umierały. Polska jest na to niegotowa. Polska za dużą cenę zapłaciła przez całą swoją historię za to, że umieraliśmy za innych, naszym dobrobytem, naszą przyszłością, naszą wolnością płaciliśmy za dobrobyt innych. Dzisiaj jesteśmy krajem w dalszym ciągu na dorobku i ja się bardzo cieszę, że ta sprawa, że nie wysyłamy wojsk na Ukrainę, nie jest w Polsce przedmiotem jakiegokolwiek sporu. My tych wojsk nie wysyłamy, proszę Państwa, także dlatego, że to byłby niezwykle pożyteczny argument dla rosyjskiej propagandy, która tym, że my chcemy rzekomo powrócić na te tereny, które niegdyś były polskie, szermuje. Rosyjska propaganda używa tych argumentów, ale to są argumenty nieprawdziwe. Polska nie chce tam wracać, o czym Państwo doskonale wiecie i dobrze, że dzisiaj mówimy, że polscy żołnierze nie pojadą na Ukrainę. Nie zmienia to jednak faktu, moi drodzy, że sytuacja jest trudna. Dzisiaj nikt mądry nie jest w stanie powiedzieć, co w tym, co mówi Donald Trump, jest elementem strategii, co jest elementem pewnego szumu informacyjnego, a co jest elementem realnych, twardych negocjacji z Rosjanami. Te negocjacje już się zaczęły i nie po raz pierwszy w historii bardzo wiele rzeczy odbywa się ponad naszą głową. Tym ważniejsze jest, moi drodzy, i tutaj nie ma żartów. To jest po prostu wymóg polskiej racji stanu. My możemy się obrażać, może nam się nie podobać to, że Donald Trump został prezydentem. Demokraci mogli wygrać wybory. Joe Biden mógł wygrać wybory w Stanach Zjednoczonych. Nie wygrali ich na własną prośbę. Donald Trump ma pełny mandat narodu amerykańskiego do tego, by rządzić Stanami Zjednoczonymi. Każdy odpowiedzialny polski polityk, zwłaszcza na tle tego, co dzisiaj dzieje się w Europie, widzi, że innego gwaranta naszego bezpieczeństwa, jakby to brutalnie nie brzmiało, niż Stany Zjednoczone dzisiaj mieć nie będziemy. Dlatego naszym najważniejszym zadaniem jest utrzymanie dobrych stosunków ze Stanami Zjednoczonymi i dbanie o to, Byśmy nie dali się również wepchnąć w konflikt pomiędzy Stanami Zjednoczonymi a Europą. Gdyby albo Europejczycy, albo, co jest dużo bardziej prawdopodobne, Amerykanie taki konflikt chcieli wywoływać. Polska powinna być wszędzie, gdzie się da, po stronie Stanów Zjednoczonych Ameryki Północnej, ale Polska powinna pomagać Amerykanom jednoczyć Europę, a nie Europę dzielić. Kiedyś to był wielki postulat polityki amerykańskiej, republikanów i demokratów, żeby Europa miała w końcu swojego ministra spraw zagranicznych. Dzisiaj nie za bardzo wiemy, jakie są oczekiwania Trumpa względem Europy, poza tym zupełnie słusznym oczekiwaniem, żebyśmy bardziej dbali o nasze europejskie bezpieczeństwo. A takie jest hasło polskiej prezydencji w Unii Europejskiej i takie jest hasło naszego premiera w tym względzie. Tak więc, moi drodzy, dzisiaj nie ma powodów do paniki, ale też z całą pewnością nie ma powodów do takiego poczucia, że wszystko idzie w dobrą stronę, ponieważ mamy bardzo, ale to bardzo wiele niewiadomych, które powodują, że dzisiaj niezwykle istotne jest to, żebyśmy dobrze wykonali tę robotę, za którą sami odpowiadamy. A sami odpowiadamy za to, jak będzie wyglądała polska gospodarka, jak będzie wyglądała polska armia, polskie przygotowanie do wojny i jak będzie wyglądała polska pozycja w świecie, nasze relacje ze Stanami, nasze relacje z Europą i spokój wewnętrzny w naszym kraju. To są nasze zadania, których nikt z nas nie zdejmie. A ja was proszę o lajki i proszę o subskrybowanie mojego kanału. Nas jest naprawdę coraz więcej i to jest niesamowicie pozytywne i bardzo, bardzo wprost mnie nawet onieśmiela. Dziękuję, że jesteście ze mną. Dziękuję za lajki i proszę o subskrybowanie mojego kanału.